Witajcie ludziska, dzisiaj przyjrzymy się Audi A cztery B pięć. Pamiętajcie o podrzucaniu samochodów do Pod Lupą, subskrybowaniu, ocenianiu, komentowaniu i wpadajcie na grupę. Informacje ogólne. A cztery B pięć zaprezentowano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, zbudowane na płycie podłogowej P L czterdzieści pięć, którą potem odziedziczył Passat B pięć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zadebiutował kombi, czyli Avant. Również wprowadzono wersję limitowaną do pięćdziesięciu pięciu sztuk B pięć S T W z silniczkiem jeden osiem Turbo A Z K dwieście czterdzieści kuni. Z zewnątrz dodano dokładkę S T W na wzór wersji torowej. Wszystkie były srebrne z czarnym wnętrzem, ale najważniejsze to zmiany mechaniczne, które pozwoliły rozpędzić się Audi w sześć sekund do setki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zaprezentowano Audi S cztery oraz zrobili lekki lifting. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przeszedł drugi lift, gdzie główną zmianą była elektryka. W dwutysięcznym roku powstało R S cztery i przeszedł kolejną modernizację. Dostępne były tylko nowe silniki i odmłodzone. Każde auto było obsługiwane przez szynę C A N. Największe zmiany to licznik z białym podświetleniem, zastąpienie R N S C nowszym R N S D oraz wprowadzenie B N S trzy zamiast B N S jeden. Dodano pakiety wyposażenia ProLine Sport i ProLine Style. W dwa tysiące pierwszym roku połączono to w jeden pakiet Professional Line z charakterystyczną czerwoną poziomą kreską oraz w przypadku jeden osiem Turbo z T na czerwono. Posiada tapicerkę półskórzaną w wersji Sport i Recaro. Obniżono zawieszenie o dwadzieścia milimetrów. Listwy dekoracyjne aluminium. Czarna podsufitka dostępna wcześniej tylko w S cztery i R S cztery. Felgi siedemnastki i białe tarcze zegarów. Silniki. Mamy wiele motorów do wyboru, od małych litraży po V sześć. Jeśli chodzi o jednostki benzynowe, zaczynamy gamę od jeden sześć, które jest dobrze znane mechanikom. Jest tanie w eksploatacji, ale w zamian nie ma za dużo mocy. Z silników wolnossących najlepiej wybrać jeden osiem. Jest to najlepszy kompromis między mocą a kosztami naprawy. Jednak polecam jeden osiem Turbo. Wersja stupięćdziesięciokonna ma przyspieszenie podobne do dwa cztery i dwa sześć V sześć, a stuosiemdziesięciokonna ma podobne do dwa osiem, jak nie lepsze. Są to silniki podatne na tuning i o tym już chyba książki napisali, ale jak chcecie, mogę zrobić film o jeden osiem Turbo pod tuning. Jeśli chodzi o silniki V sześć, to kupienie ich oprócz dźwięku nie ma więcej sensu. Pod względem dynamiki nie wypadają najgorzej, lecz mają duże spalanie w porównaniu do osiągowo podobnego jeden osiem Turbo. Silniki czterocylindrowe nie należą do awaryjnych, jednak przy wyborze jeden osiem Turbo trzeba dokładnie zwrócić uwagę na jego stan, ze względu na to, że ma opinię niezniszczalnego, więc ludzie nie dbają o niego i jest bardzo katowany. Motory V sześć też mogą być już wymęczone przez poprzednich właścicieli. W dwa osiem występuje problem z pompą olejową. Oczywiście wszystkie nadają się do L P G. Większość tych silników dokładnie omówiłem w poprzednich odcinkach o starszych wagach. Teraz przejdźmy do jednostek na olej napędowy. Zacznijmy od chluby grupy Volkswagena jeden dziewięć T D I. Mamy do wyboru o różnych mocach. Od siedemdziesięciu pięciu koni A F F, gdzie zmieniacie wtryski od wersji sto dziesięć i programem zyskujecie w okolicach stu koni, ponieważ jest to stłumiony jeden Z.
Później mamy dziewięćdziesięciokonne na pompie i stupiętnastokonne na pompowtryskach. Trzeba pamiętać, że będą mieć ogromne przebiegi. W starszych konstrukcjach pada pompa rozdzielaczowa i turbina. W nowszych oprócz turbiny padają pompowtryski. Jednak trzeba pamiętać, że mogą już padać różne czujniki i inne części osprzętu. Najgorzej wypada tutaj dwa i pół T D I V sześć, sto pięćdziesiąt koni. Prócz standardowych problemów diesla dochodzi jeszcze ścieranie wałków rozrządu i skomplikowany rozrząd. Prowadzenie. Trzyma się drogi dobrze, jednak nie jest idealnie ze względu na to, że zawieszenie z przodu potrafi cały czas szwankować. Z przodu posiada cztery wahacze na jedno koło i bardzo często padają sworznie i tuleje wahaczy. Tanie zestawy wahaczy potrafią się rozsypać po piętnastu tysiącach kilometrów, a lepsze są w cenach od tysiąca złotych zwyż. Jednak jeśli jest sprawny, zwłaszcza w quattro, potrafi pokazać swój pazur i świetnie sobie radzi w gorszych warunkach pogodowych. Z tyłu w wersji F W D posiada belkę skrętną, za to w napędzie na cztery buty zrobili zawieszenie na wahaczach. Czasem też zdarzają się luzy w układzie kierowniczym i pompa wspomagania potrafi wyć. Przeniesienie napędu. Możliwe jest przeniesienie napędu za pomocą skrzyni manualnej pięcio- i sześciobiegowej. Z nimi raczej nie ma problemu, jedynie w dieslach może być do wymiany dwumasa. Dostępne są również przekładnie automatyczne, cztero- i pięciostopniowe, jednak nie polecam kupowania ich ze względu na wiek samochodów i możliwość awarii z tego powodu, które mogą być bardzo kosztowne w naprawie. Jak wiadomo, wszystkim A cztery jest dostępne w F W D i stałym napędem na cztery koła, który jest najlepszym wyborem, jednak należy sprawdzić, czy jest w dobrym stanie. Najlepiej zaraz po zakupie wymienić olej w dyferencjale. Rdza. Audiczka jest zabezpieczona przed korozją, jednak dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest już jeb... jak wiadomo kto wiadomo gdzie. Jednak lubią rdzewieć złączniki, styki elektryczne, przewody hamulcowe, śruby mocujące i wiele innych elementów z racji wieku i przejechanych kilometrów. Wersja sportowa. Marzenie każdego fana starych wagów. Dostępne są dwie wersje S cztery i R S cztery. Oba posiadają potężny silnik dwa siedem biturbo z doładowaniem równoległym. S cztery dostarcza moc dwustu sześćdziesięciu pięciu koni, dając sprint pięć sześć sekund do setki. Za to R S cztery ma już tych koni trzysta osiemdziesiąt i cztery dziewięć do stu kilometrów na godzinę. Dzięki napędowi Quattro potrafi pokazać prawdziwy pazur i bez zbędnego palenia gumy katapultować się do przodu. Na aktualny stan jest to idealny kandydat do zrobienia z niego sleepera. Wizualnie dużo nie różni się od podstawowej wersji na pierwszy rzut oka. Jest bardziej napompowany względem zwykłej wersji. Skórzane fotele Recaro potrafią bardzo dobrze trzymać nawet przy ogromnych prędkościach, która jest ograniczona elektrycznie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jednak R S cztery potrafi wykręcić nawet powyżej dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Moc jest przenoszona dzięki sześciobiegowej skrzyni manualnej, która daje sto procent kontroli nad silnikiem, co dla wielu jest bardzo ważne. Aktualnie na rynku jest ich bardzo mało, a koszty utrzymania są wysokie, więc nie jest to samochód dla każdego. Ale na pewno wielu z Was chciałoby mieć tą legendę Audi w garażu. Opinia ogólna. Jest to wiekowy samochód, który mogę polecić komuś, kto szuka taniego wozidła do dojazdów do pracy. Jednak boryka się już z wieloma problemami spowodowanymi wiekiem i przejechanymi kilometrami. Zwłaszcza prócz zawieszenia lubi dać w kość automatyczna klimatyzacja i często pada pompka centralnego zamka. Jednak jeśli będzie zadbany, to potrafi sprawić wiele frajdy z jazdy, zwłaszcza połączenie jeden osiem turbo sto osiemdziesiąt i napędu quattro. Za to jeśli wybierzecie jeden dziewięć T D I albo wolnossący jeden osiem z L P G, będzie ekonomiczny i nie odczujecie aż tak cen paliwa, które są aktualnie wiecie jakie. Będzie się dobrze sprawdzał jako pierwszy samochód i pobijanie go nie będzie aż tak bolało jak w przypadku nowszych egzemplarzy. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o subskrybowaniu, ocenianiu, komentowaniu i wpadajcie na grupę. Podsyłajcie również samochody do serii Pod Lupą. Trzymajcie się!